Sho, what are you doing here?
The master wants to see you.
Hmm? What for?
I think he's finally made his choice.
You mean me? Are you sure?
I'm to cover your shift while you speak with him.
I don't believe it. Okay, I should go. Sho, I'm going to finish what Isamu started. I promise.
Cokolwiek się tu wydarzyło. Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dziś widzieliście Slave Zero X. No, grafika piękna. Piękna.
Please. I'm sorry.
Ale zobaczymy, co tu się dzieje w ogóle, słuchajcie.
Idiot junkie. Should have shared from the start.
Taki ciekawy demon, mam nadzieję.
Take some more then. Not like you'll be using it.
Dobra, przeskoczymy, co? Przeskoczymy X-em. Dobra, tu jakiś demon, słuchajcie. Typowo podpada gra. Z, X, C, C to jest... Nie wiem, coś ładuje. Dobra. Czekajcie, A, S. O Jezu, kółko mam. O, bombę mam. O, mam dasha. Czekajcie, tu jest jakieś sterowanie czy coś? Restart, nie ma nic. Dobra, czyli jesteśmy zdani na... Jestem ciekawy tego demona. Grafika jest piękna, słuchajcie. Dobra, chodzi, no tu już nie jest pięknie. Zobaczcie, jak on po schodach chodzi.
To jest 2D chyba, 2,5D, bo to nie jest 3D, bo ja tu nie skręciłem, on tu sam poszedł.
Unit 7. Any vermin to report?
No ale... Może mogę pójść tu. No nie mogę. Ale tam jest, zobaczcie, tam się pojawi. O, widzicie? Pojawia się koleś tam. Czekajcie, bo ja na razie nie wiem, co mam robić. To są dasze. Ufu. A podwójny skok może tam miałem zrobić, co? Dobra, zobaczmy. Fu, fu. Tak, podwójny skok. I on tu pójdzie? Fu, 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 fu. Krew się leje. To taka będzie 7 hit combo.
Unit 7.
Nie ma Unit 7, bo już Unit 7 nie żyje. Czekajcie, bombą dostaniecie. Ej, mogę go teraz slashować? Zobaczmy sobie, co tutaj było. Coś. Unit 7, dobra. Grafika piękna, ale na razie nic poza tym. Pewnie gra będzie trudna, jak znam życie. Dobra, tamci już giną, giną. Come on, come on. Gra ma wyjść 21 lutego, nie powiedziałem tego na początku. Dobra, i teraz ja bym tam skręcił, nie? Żeby ich zaciachać, dobra. Gra ma wyjść 21. Tego. Nie ma języka polskiego, w ogóle niewiele w tej chwili ma. Ja bym tu skręcał z automatu. Dobra, ale ja na razie mam jeden cios. Mam też taki. Idą z tyłu, widziałem was, menele. Oni są prości, oni są, bo to są jakieś berserki na raz. Tam już widzę u góry biegniesz do mnie, chłopie. Masz granata. Ale dostałem w łeb. Granata chcę wam rzucić. A nie mam granata. Ale mam teraz aureolę piękną aureolę. No ginżesz. Dobra, nie wiem po co mi.
Lieutenant, we're engaging a hostile slave unit!
No.
That's impossible, Unit 8.
A
You must be mistaken.
ja jestem szatanem, diabłem wcielonym. Zaraz se zrobię aureolę. Zaś cię... Dobra, leszcze. Dobra, prosta gra, ale jak na razie mnie niczym nie przyciągnęła. Słyszę was, ale was nie widzę. Zaraz was pewnie zobaczę. O dobra, ten miał coś nowego. Ten miał świecący miecz ma. Pół miecza ma. To jest pół miecz.
Dobra, rozgrywka jest za prosta. Jeszcze trochę wam pokażę, będziemy kończyć, bo tu nie bardzo jest co pokazywać.
Unit 8, what is your status?
Ole się muza włączyła.
Unit 8?
Joe!
Unit 8.
Joe! What have you done?
Shut that off.
Nie wiem, tu pewnie była jakaś fabuła. Bym wiedział, co się dzieje, a tak nie bardzo wiem. Nie wiem, ciacham chyba policjantów? O, wy, z dwóch stron menelki. To ja sobie was przerzucę na jedną stronę. Na jedną stronę sobie. Ale oni mają tarczę, ale co z tego, że oni tarczę mają? No ginżesz. Już ich nie ma. Key the combo, take damages. Muzyka się włączyła, bo co, koniec etapu, tak? Tam coś jest. Jest jakaś... Widzę was z tyłu też. Tu mogłem zrobić. Ślizg, ci są na raz. Na jedno ciachnięcie. Nic nie biegnie z tyłu? Nie, dobra, pozbędę się tych. Umieczów. Mam coś, co to jest? Poproszę. Zdrowko. Na full. Aj, muzyka się ucichła. Ej. No dobra, tu jeszcze dużo do zrobienia widzę jest przed twórcami. Mają jeszcze trochę czasu. Premierę zawsze można przesunąć, nie? On sam chodzi, on sam skręca. Ja tylko w lewo, w prawo. Chodzi jak jakiś taki dziwny ninja. Znowu muzyka się włączyła. Z tyłu zaraz przybiegną mnie. Jakbym chciał przeskoczyć was. Miecz was z jednej strony tylko. Oni skaczą. Ej, skoczni są. Ale wszystkich pociachałem. A jak żeś mnie trafił, to jest niemożliwe. Nie mnie, nie tutaj mistrza. Oni jak upadają, to nie można ich uderzać. Bez sensu. Powinienem cały czas móc kombować. Patrz. No nie, tak miałeś zrobić. Macie z granata. Mam już granata? Nie, ale mam to. Jestem teraz świętym, wściekniętym. O, jeszcze jeden żyje, patrzcie.
Wake! More!
No, jakiś X do mnie gada.
Not more. All of them.
To jest grane. Dobra, będziemy kończyć, no. Damage style. No, słaby style, bo Bo jak widzicie, nie wiem, kim ja jestem. Ja byłem tak zielonym. Mógł tam zostawić filmik. Wersja 0.8. Ale dobra, nie idzie na wishlistę i tak dalej. Nie jest to dobre demko na pewno. Niby wiem, na co jest stylizowane i tak dalej, ale nie czuję tego. O nie.
Blood and meat. Guts. Entrails. Corpses and carrion.
Quite the blossoming vocabulary.
To wiecie, no on może biegać.
The slave learns quickly. <laughs> The pilot knows many. Much. A lot.
Ale i biegnie. Z każdej strony biegną.
Shell, I know you can hear me. Have you lost your mind? This wasn't the plan.
No.
The Master is furious.
The master is furious.
Is that... It can talk?
Switch comm channels.
Goodbye.
No, Switch Game Channels. Tam ich biegło tyle, widzicie. Tam zaraz będę szedł u góry, skoro oni tam biegli. O, tam biegną, widzicie? Bo ja będę tam szedł. A ja mogę zrobić... A widzicie, co zrobiłem? Ja mogłem coś takiego. Mogłem ich ciachnąć. Dobra, słuchajcie, kończymy. Jeszcze tu tych pociachamy. A tu jakiś kombo chciałem... Ej, mogę... Ej, czekajcie, co to robi? Ej, mogłem go kopnąć do góry. Dawaj, włączaj moc. O, wiedziałem, że będę tędy biegł. No, bo ich widziałem tutaj tędy. Minę ich wszystkich, a jedzie jakiś nowy. Chyba pokraka idzie. Chodź tu, pokraku nowa. Możesz latać, a ja mogę cię bić. Wiem, że z tyłu zaraz przyjdą, ale go najpierw wykończę. Bo nie udało się. Dobra, pokraka zabita. I tam ci z tyłu już zniknęli, zobaczcie, już nie biegną do mnie. Dobra. Pół, pół. Biegną jednak, leszcze. Macie z granata. Masz tu jeszcze skopa masz. Możesz mnie nie bić? No ginżesz wreszcie, mendo jedna. Masz skopa. Pewnie mogłem zrobić dash i wtedy ich ciachnąć. Wszystko jest stylizowane strasznie na starą grę, nawet muzyka, jakiś MIDI to jest. Ale ładnie, ta grafika na wejściu była piękna, to już jest gorzej. Ale patrzcie, jak mnie trafił. O ty. No żeż giń. Bo muszę się zająć tutaj bysiorkiem. Tu był gdzieś ślizg. Jest ślizg.
Patrzcie, ślizg i ciach, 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 ciach. I tutaj, proszę. I zaraz cię złapię. Masz tutaj, dostałeś. Styl C. Dobra, kończymy. Słuchajcie, widzimy się w kolejnym demonie. Widzicie, no to nie jest coś, na co będę czekał. Nara.